To spotkanie jest otwarciem, jeśli chodzi o nowe relacje pomiędzy producentem systemów ERP, czyli Sonetą, a siecią autoryzowanych partnerów Soneta. Ono pozwoli nam nie tylko zderzyć nasze oczekiwania, jak i poznać oczekiwania naszych partnerów, co też, mam nadzieję, nasze marketingowe targety będą osiągnięte jeszcze bardziej efektywnie.
Do tego, żebyśmy byli w tym miejscu, w którym jesteśmy, potrzebne są trzy rzeczy. Produkt, za który odpowiada Soneta, partnerzy, którzy odpowiadają za sprzedaż i marketing, który pozwala temu światu kupujących pokazać, że ten produkt jest.
Soneta zrozumiała, myślę, doskonałą potrzebę firm takich jak nasza, by wspomóc przede wszystkim proces marketingu, by go zoptymalizować, ale przede wszystkim profesjonalizować.
Przede wszystkim płynny i fachowy kontakt z działem marketingu, mnóstwo ciekawych materiałów, które możemy obrobić we własny sposób i puścić dalej. I tak naprawdę daje nam kolejne możliwości poza wdrożeniem oprogramowania, dotarcie do tego klienta, do jego potrzeby i w fajny sposób zaoferowania mu dobrego jakościowo produktu.
Czy aktywne działania marketingowe napędzają sprzedaż? Oczywiście, że napędzają i tak mają one sens. Przecież bez takich działań nasza sprzedaż byłaby zupełnie losowa, a nam zależy na tym, aby wśród pozyskiwanych leadów wybrać te najbardziej wartościowe i dograć takie kontrakty, które będą procentowały wieloletnią współpracą z klientami.
Celem naszej firmy jest synergia pomiędzy sprzedażą a marketingiem. Tworzymy dobry produkt, dobre oprogramowanie i chcemy, aby za pośrednictwem zarówno sprzedaży i marketingu dotarł do szerokiego grona naszych potencjalnych klientów.
Ciągle nadążamy na nowymi trendami, zastanawiamy się, jak współdziałać, żeby efektywnie trafiać do naszych klientów, pokazywać w sposób nowoczesny, pokazywać nową technologię w sposób lekki, zrozumiały, tak żeby na końcu było win-win, czyli nasz klient i zrozumie wszystkie korzyści, całą technologię i będzie mógł zastosować to u siebie w firmie.